Jeżeli chcecie kupić tanio coinsy, zapraszam Was do mojego sponsora, link w opisie. Jeśli podacie hasło Przemas, to dostaniecie pięć procent gratis. Teraz także można kupić za pomocą PaySafeCard. Szybka dostawa, serdecznie polecam.
Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z otwierania paczek. Będę otwierał teraz paczki i mówił, bo jest kilka spraw do omówienia. Pierwsza. Tak jak pisałem na fanpage'u, nie będzie mnie i nie będę miał dostępu do nagrywania przez jakiś tydzień, max, coś takiego. Nagrałem sobie do przodu kilka odcinków yy, Młodych Gwiazd yy, B B V A. Teraz właśnie, o proszę, jest Inform. O, ale spoko zaczynamy. Naprawdę spoko. Yy, tak jak mówiłem, teraz też do przodu paczki nagrywam i tak dalej. Jedyny minus jest, jest to fakt, że, że nie mam nagranych, nagranego odcinka z losowych składów. A wiem po, po wyświetleniach i po łapkach, że podoba wam się ta seria, mi też. I no nie wiem, no postaram się jeszcze to wrzucić. Mam czas do jutra, do piętnastej. Wtedy już będę w autobusie i tak dalej. Także no zobaczymy, czy dam radę. Jak dam radę, to jeden odcinek tylko mi się uda nagrać losowych składów. Poza tym, no jeszcze aktualizacja katalogu sklepu. Poza tym yy, jutro będzie zapowiedź, zapowiedź drugiego sezonu serii Draft and Build. Zobaczycie, co tam takiego będzie. A, nie mogę pokazać na skład. Nie mogę pokazać na skład, bo, bo bym zrobił spoiler. Już mam wylosowane wszystko pięknie. Czy jestem zadowolony, to nie wiem. Z tego składu. Też będę musiał na zapas nagrać. Co drugi dzień najprawdopodobniej będziemy wrzucać y, Draft and Build. Jeszcze się ugada z chłopakami i co to takiego jeszcze wam powiedzieć, żeby nie zapomnieć. W opisie podam link do fanpage'a, w sumie w każdym odcinku daję. Yy, możecie zalajkować, bo ben, z nudów może czasem będę robił jakieś konkursy. Yy, typu, nie wiem, dwanaście godzin przed meczem jakimś napiszę, podaj wynik tego meczu, tak? Ktoś tam poda, ok, trzysta ka na przykład. Mówię na przykład, nie? Yy, na przykład trzysta ka dostanie. No tak wiecie, no z niczego, żebyście byli aktywni. Yy, dobra, dalej otwieramy. Nie, chociaż fajnie, stro-, fajne stroje były, niepotrzebnie squickselowałem. Znowu aktualizacja sklepu, pozwólcie, że się napiję.
Ah. Już tyle nagrywam tych odcinków dzisiaj. Naprawdę już tu żygam tą fifą. A jeszcze takie aktualizacje mi wychodzą. No i jak tu człowiek nie ma się ten zdenerwować. Sekundy uciekają, nie? No. Po tym jeszcze z pięć odcinków będę musiał nagrać z otwierania paczek. Potem jeszcze te losowe składy. Nie wiem, jak to będzie. Okej, ale tu przy okazji kto tu się sprzedał? Rojo za czterysta monet. Myślałem, że jak jest przetransferowany, może coś będzie kosztował więcej. Dobra, my jeszcze z sześć paczek otworzymy. Cahill. Mm, Ter Stegen. Nie. Słabo, słabo. Leo Messi, może tym razem. Słabo. Cztery paczki, jakoś tak upchniemy. Alaba, Chivu i Coutinho. Ciekawe, czy jeszcze aktualizacja się pokaże przed końcem yy, otwierania paczek teraz. Fajnie było, jakby się nie pokazała, bo jeszcze dwie paczki tylko. Yoshida. Yoshida. Bam. Słaba paczka. Jest, nic się nie zrobiło. Ok, ostatnia paczka. Alaba. I boom. Słaba paczka. No ale jest inform, z tego można się cieszyć. Także to na tyle. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. Na razie.